Bo jeżeli normalny człowiek idzie do pracy i zarabia 1500 zł, jest młody i chce założyć swoją rodzinę, no to przepraszam, ale to jest niemożliwe.
Wie pan, ile jest urzędników w tej chwili, panie pośle? Za komuny było 150 tysięcy, jest blisko 800 tysięcy. Dlaczego? Bo to jest żelazny elektorat partii politycznych. To samo dotyczy sędziów, prokuratorów, wszystkich. Złupicie ten naród po prostu bezlitośnie, nie macie serca i Bóg was za to oceni.
Ta nerwowość wynikająca z tego, że jest ciężko, bo ludzie walczą.
Tak naprawdę, kurczę, nie wygląda, że żyjemy w wolnym kraju, no. Ludzie, no, rządzą nami idioci, jakim nie wstyd. Ja nie wiem, czy oni, kurwa, nie mieli pradziadów i swojego pokolenia, nie wiedzą, skąd są, nie wiedzą, kurwa, jaka krew w nich płynie.
To, że ludzie wyjeżdżają, to nie jest takie ich widzimisię, bo ja chcę mieć kasę i tylko już mają dosyć.
W normalnym kraju, w normalnej jakiejś tam wykształconej demokracji, jeżeli by dochodziło do takich rzeczy, do jakich dochodzi teraz w Polsce, to to by po prostu wybuchło.